Cześć widzowie, witajcie na moim kanale po bardzo długiej przerwie. Jestem tu dzisiaj dlatego, żeby nagrać filmik z Forzy, jak yy, na specjal w zasadzie siedemdziesięciu subskrypcji, za które bardzo jestem wdzięczny. Ym, dzisiaj sobie kupimy najdroższy dom z tej okazji. Na ostatni taki specjal kupowałem y, auto Koenigsegg Jesko, które jest teraz widoczne na kamerce. Yy, I sobie nim pojedziemy właśnie kupić ten dom. Przepraszam za taką, że tak powiem, że nie było filmów, ale no nie mam już ochoty nagrywać tak jak to było tam parę lat temu, więc filmy będą pojawiać się jak mi się zachce, o tak szczerze powiem. A dzisiaj sobie pomyślałem, że właśnie nagram. No i przy okazji kupimy dom. Zaraz zobaczymy. Zaraz wam pokażę, co to za dom. Jest to dom o nazwie Hotel Castillo. Znajduje się on tutaj. Kosztuje pięć milionów i daje benefit codziennego losowania w Forzie, więc bardzo fajnie, bo te losowania naprawdę się przydają. A dzisiaj tam pojedziemy autem właśnie, które cztery lata temu prawie było na specjal. Więc zaraz tam dojadę, zrobię szybkie cięcie. Jedziemy na miejsce. Ok, przed nami jedenaście kilometrów drogi. Trochę to zajmie, ale Koenigsegg Jesko jedzie pięćset na godzinę, więc szybko tam dotrzemy. Spróbuję tutaj osiągnąć taką prędkość, ale może być ciężko, bo patrzę przez telefon, no właśnie. Dobra, lecimy. Kurczę. Szkoda. No dobra, jedziemy normalnie. Dobra, robię cięcie. Zbliżamy się do miejsca docelowego, jedziemy sobie przez miasteczko. I zaraz będziemy na miejscu, żeby po prostu zakupić dom. Jeszcze kilometr. Pojedziemy sobie lekko na skróty, bo tak. O kurde. Dobra, obróciłem się. Jedziemy dalej. To auto jest strasznie ciężkie do opanowania, ponieważ jest takie... Ma napęd na tył i ciężko strasznie się nim jeździ, żeby było jakoś to wyglądała ta jazda, bo ono jest dobre na proste drogi.
Okej. Jeszcze sześćset metrów. No i znowu wypadłem z trasy. Okej. Dobra, jedziemy tak o. Trudno. Dobra, poczekajcie, bo to strasznie słaba jazda jest. Zaraz wracam. Dobra, jesteśmy już na drodze i jesteśmy dosłownie przed naszym domem, który zaraz zakupię. Na siedemdziesiąt subskrypcji. Kupujemy go. Hotel Castillo.
This is a big investment, my friend.
O, jest jeszcze super losowania w zestawie, więc je sobie też otworzymy.
If I sure I got the owners in house. I'm sure they'll hand over the keys when they know it's you.
No i co? Kupujemy.
Whoa! How does it feel to own a castle? Enjoy, my friend!
Dobra, klip zrobiony. Yy, na razie nie ustawiamy tego jako dom. No i co? Z- kupiliśmy go. To teraz sobie otworzymy te yy, wheelspiny. Zobaczymy, co to będzie z nich. Mamy... O, trzy nawet. Dobra, to najpierw otwórzmy to. O, mamy fajny klakson, zamykanie Windows X P. Polowałem na niego. Teraz otwórzmy sobie zwykłe. I na końcu otworzymy jeszcze jedno super losowanie. dziesięć tysięcy. No okej. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. I teraz super losowanie. Okej. U, o, tego Forda to chyba nie miałem. Tutaj sprzedajemy. A, bo dobra. Wysyłamy. Komuś to wyślemy. Jakimś nowym graczom. I witaj w Horizon. Anonimowo. Wysyłamy prezencik. Ciekawe, do kogo dotrze. No i co? To tyle. Jeżeli teraz yy, najdzie mnie taka ochota, to pojawi się być może też filmik z Eliminatora. Yy, spróbujemy go wygrać. Jeszcze mi się nie zdarzyło, ale może akurat na odcinku się uda. Także co? To tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.